Który?
Ja większy poproszę.
No to proszę bardzo. Zrobię, zrobimy, żeby nie było. E, dwie sałaty. Jedna to będzie sałata z gotowanymi burakami, które mogą być również e, pieczone w połączeniu z melonem i serem kozim. I to będzie e, sałata numer jeden. Prośba jest, żeby pokroić co, selera naciowego?
Jak, jak półka i, i ten?
Da ćwierć plaster taki, dokładnie. O! Jeżeli chodzi o miksy sałat, to to jest bardzo dobra rzecz, bo gdybyśmy chcieli te wszystkie sałaty kupić e, pojedynczo, to byśmy mieli każdy rodzaj tej sałaty, to byśmy mieli około dwóch kilo sałat, bo to jest chyba sześć rodzajów, z tego co pamiętam. Nie wiem, jaki, jaka była tematyka wczorajszego pokazu. Nie wiem, czy... Bo, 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 bo chciałem pokazać, jak się powinno kroić zasadniczo. Ja jestem praworęczny, nie da się ukryć, dlatego lewą ręką trzymam produkty. Pierwsza rzecz zasadnicza to jest to, że po desce właściwie porusza się tylko nóż. Nie powinniśmy nigdy podsuwać, bo w zupełności możemy zrobić to w ten sposób, że tylko nóż chodzi po desce. Czubek zawsze dotyka deski, to jest kolejna rzecz, bo wtedy ta szpara jest zazwyczaj mniejsza niż taka, żeby udało nam się wcisnąć palce. I pierwsza złota myśl dzisiaj, nóż powinien być zawsze ostry. Jest to oczywiście truizm, ale dlaczego? Bo najłatwiej skaleczyć się nożem tępym. Dokładnie. Człowiek ślepy to, to tak. Mamy łososia? Dajmy jeszcze tego łososia. Tak. Myślę, że na nóż. Nie, troszkę na bogato dokładnie zróbmy. Tak. Kolejną ważną istotną kwestią jest kolor w sałacie. Jeżeli mamy do wyboru dwie papryki tego samego koloru, a, a dwie papryki różnego koloru, to nawet się nie powinniśmy zastanawiać, bo zawsze kontrasty i kolorystyka w każdym daniu są istotne i wpływają na jego e, estetykę. Do łososia damy sos, em, może salsa verde. Co nam będzie potrzebne? Papryka, papryka nam wystarczy. Lecimy z czosnkiem w takim razie. Przychodzą do głowy. I seler naciowy do łososia. I to, to są właściwie wszystkie składniki. Teraz się skupimy na sosie. Moim zdaniem dwoma jedynymi ziołami, które niespecjalnie pasują do e, łososia, w szczególności w sałacie, e, to jest rozmaryn i, i drugie zioło, które jest też bardzo obecne w kuchni polskiej, czyli majeranek. No dobrze, to proponuję tak. E, ściąć trochę mięty, liście z łodyg. Łodygi mają to do siebie, że e, są gorzkawe. Tymianku też możemy dać. Powiem Wam, że cieszmy się tym, co mamy, bo w Anglii notka pietruszki jest po prostu dramatyczna.
Jak nasz dobry znajomy Mirek Drewniak mówił, sos powinien być intensywny. Możemy użyć limonki, możemy użyć cytryny, e, możemy użyć octu balsamicznego, tylko wtedy e, nie będzie miał tak ładnego zielonego koloru oczywiście, bo e, nam ściemnieje sos. Proporcje są właściwie takie. osiem łyżek oliwek, jedna łyżka soku z cytryny, jedna łyżka miodu lub cukru, e, jeden ząbek czosnku, sól i pieprz. I jak mamy? Myślę, że pierwsza już jest e, wymieszana. Dobrze. Zamykamy.
Dla mnie jest słodka, ale już się nie wypowiem na temat soli.
Czyli jest, jest mocno. O to chodzi. Nakładamy. W takim razie.
No to Kasia.
Dziękuję Wam za cierpliwość.
Prawie
No i co tu dużo mówić. Smacznego i do zobaczenia.
Podejrzane, że szef tak szybko chce uciekać bez próbowania. Coś podejrzane.
Próbowałem sos, wiesz, ja to doceń polsce. Eee, chciałem powiedzieć wszystko z taką
Dobra.